Ciemne zaułki, światła neonów, miasto nie śpi, choć ludzie śnią. Każdy krok to echo tajemnic, w mroku miasta ja znajdę dom. Szum ulicy i szept falujących drzew, w tym chaosie odnajduję sen. Zatracam się w labiryncie myśli, w mroku miasta odnajdę cię. Cienie tańczą w rytmie życia, znikamy w tłumie bez końca świtu. W mroku miasta skryte historie, tu serce bije w innym tempie. Światło świateł gasną na chwilę, gdzieś w oddali czuję twój cień. W mroku miasta ucieknijmy stąd, pozwól mi znaleźć w tobie sens. Drzewa szeleszczą, jakby znały prawdę, ulice prowadzą nas do wspomnień. W mroku miasta nasze ścieżki splątane, znajdźmy siebie, zanim noc się skończy. Niech noc otuli nas jak czarny aksamit, w mroku miasta ukryte są skarby. Pójdźmy razem w stronę świateł, gdzie sen zamienia się w rzeczywistość. Cienie tańczą w rytmie życia, znikamy w tłumie bez końca świtu. W mroku miasta skryte historie, tu serce bije w innym tempie. Cienie tańczą w rytmie życia, znikamy w tłumie bez końca świtu. W mroku miasta skryte historie, tu serce bije w innym tempie. Cienie tańczą w rytmie życia, znikamy w tłumie bez końca świtu. W mroku miasta skryte historie, tu serce bije w innym tempie. Światło świateł gasną na chwilę, gdzieś w oddali czuję twój cień. W mroku miasta ucieknijmy stąd, pozwól mi znaleźć w tobie sens. Drzewa szeleszczą, jakby znały prawdę, ulice prowadzą nas do wspomnień. W mroku miasta nasze ścieżki splątane, znajdźmy siebie, zanim noc się skończy. Niech noc otuli nas jak czarny aksamit, w mroku miasta ukryte są skarby. Pójdźmy razem w stronę świateł, gdzie sen zamienia się w rzeczywistość. Niech noc otuli nas jak czarny aksamit, w mroku miasta ukryte są skarby. Pójdźmy razem w stronę świateł, gdzie sen zamienia się w rzeczywistość. Niech noc otuli nas jak czarny aksamit, w mroku miasta ukryte są skarby. Pójdźmy razem w stronę świateł, gdzie sen zamienia się w rzeczywistość.